Obok mnie stoi Volkswagen e-Golf. To samochód w pełni elektryczny. Jak już zapewne słyszeliście, ma on wiele zalet. To między innymi bardzo komfortowy charakter, dynamiczny napęd, jak również niskie koszty użytkowania i ładowania. A właśnie, ładowanie. Gdzie takiego e-Golfa mogę naładować? Oprócz oczywistego, jak się okazuje, bardzo popularnego scenariusza, w którym samochód elektryczny podpinasz do gniazdka dwieście trzydzieści woltów w Twoim garażu, e-Golfa możesz podłączyć do stacji ładowania na mieście. I dzisiaj chciałem właśnie Wam tu pokazać, gdzie jest to możliwe. Zacznijmy jednak od podstaw. Jakie mamy typy złącz ładowania? Tak się akurat składa, że Volkswagen e-Golf ma trzy rodzaje złącz do uzupełniania energii. Zajrzyjmy do bagażnika. W bagażniku znajdziemy przewód z zasilaczem do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Pozwala on na ładowanie prądem o mocy około dwa przecinek trzy kilowata, co oznacza, że przez noc mniej więcej dziesięć godzin uzupełnił energię do około dwustu kilometrów podróży miejskiej. Przewód typu drugiego umożliwia ładowanie e-Golfa prądem zmiennym o mocy siedem przecinek dwa kilowata. Dzięki temu energię na kolejne sto kilometrów uzupełnimy w około półtorej godziny. Tego typu przewód wykorzystywany jest w stacjach miejskiego ładowania, jak również w specjalnych ładowarkach instalowanych w garażu, tak zwany wallbox, które mogą wykorzystywać prąd trójfazowy. Jest jeszcze trzecie złącze, C C S, dużo szybsze, bo to ładowanie prądem stałym o mocy nawet czterdzieści kilowatów. Co ciekawe, nadchodzący Volkswagen I D trzy będzie miał naprawdę szybkie ładowanie, sto dwadzieścia pięć kilowatów. A gdzie można skorzystać z tak szybkiego ładowania? Podjedźmy do pierwszego takiego miejsca. Wiele centrów handlowych zachęca do korzystania z oferty poprzez udostępnienie specjalnych miejsc parkingowych z często darmową stacją ładowania. Tutaj mamy dwa interesujące nas standardy ładowania. Typ dwa oraz C C S. To jest ładowanie prądem stałym i właśnie z niego skorzystamy w tym momencie. Stacja ładowania C C S zawsze jest wyposażona w przewody ładowania. Ich oczywiście nie musimy wozić ze sobą. Samochód elektryczny możemy naładować również w sieci Greenway, bardzo popularnej w Polsce, e, która oferuje płatne ładowanie samochodów elektrycznych. Żeby to zrobić, trzeba mieć taką kartę i w momencie, kiedy jesteśmy już na stacji, podpinamy samochód. Ładowarka prosi nas o to, żeby zaktywować. Czekamy chwileczkę. Trwa nawiązywanie komunikacji i gdy tylko wszystko będzie gotowe, rozpoczyna się proces ładowania. Stacja na bieżąco pokazuje stan naładowania akumulatorów w naszym samochodzie, a także szybkość uzupełniania energii.
Koszt ładowania wynosi złoty siedemdziesiąt do złoty dziewięćdziesiąt za jedną kilowatogodzinę, zależnie od tempa ładowania oraz czasu, jaki tutaj spędzimy. E-Golf się ładuje, ale spójrzcie, gdzie jesteśmy. Na specjalnie wyznaczonych miejscach parkingowych, tuż przy wejściu do centrum handlowego. Elektrycznego Volkswagena e-Golfa możemy również naładować na publicznych stacjach ładowania zlokalizowanych w różnych mi-, częściach miasta. Tak jak tutaj jesteśmy na Ursynowie, gdzie jest stacja ładowania ze złączem typ dwa, z której możemy sobie skorzystać całkowicie za darmo. Często takie stacje ładowania dostępne są w ścisłym centrum, a to oznacza, że nie musisz swoim samochodem elektrycznym szukać miejsca parkingowego. Dużą zaletą samochodów elektrycznych jest znikoma liczba elementów, które potencjalnie mogą ulec awarii. Nie ma tutaj turbiny, nie trzeba wymieniać olejów i tak dalej. Po co więc jesteśmy w salonie i serwisie Volkswagena? Bo możemy sobie tutaj naładować samochód. Docelowo wszystkie salony grupy Volkswagena, czyli również Audi, Porsche, Seat oraz Skoda, będą wyposażone w stacje ładowania. Mówimy o dziewięciuset punktach, z czego aż trzysta pięćdziesiąt będzie publicznie dostępna. A co jeśli chcesz wyruszyć w trasę swoim samochodem elektrycznym? Już w zeszłym roku otwarty został niebieski szlak, który łączy Warszawę z Trójmiastem. To na ten moment dwanaście punktów ładowania z kilkoma stanowiskami rozstawionymi nie rzadziej niż co sto pięćdziesiąt kilometrów. Do dwa tysiące dwudziestego roku Lotos ma oddać do użytku kolejne trzydzieści osiem punktów. A dodatkowo Lotos wraz z Orlenem planują uruchomić w sumie dwieście punktów szybkiego ładowania na głównych szlakach komunikacyjnych. P G E do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ma udostępnić tysiąc pięćset. Na to czekaliśmy. Na koniec warto wspomnieć o kosztach. Samochód spalinowy wielkości e-Golfa zużywa na sto kilometrów około sześć litrów paliwa, czyli to jest około trzydzieści złotych. Jeśli będziemy ładować e-Golfa z domu, z domowego gniazdka, to koszt przejechania stu kilometrów wynosi około sześć do ośmiu złotych, zależnie od taryfy. Jeśli będziemy ładować na stacji Greenway, no to tutaj jest w okolicy dwudziestu złotych koszt przejechania stu kilometrów. Jeśli zaś będziemy korzystać z darmowych stacji ładowania, no to tu możemy jeździć całkowicie za darmo.